Znalazłem bardzo interesujący schemat dla tych, którzy ogrzewają swój dom przy użyciu węgla i od razu postanowiłem go wypróbować. W celu umieściłem po bokach na rusztach przed drzwiczką dwie cegły. Na nich podczas wypalania węgla powinien spoczywać arkusz metalu, co umożliwi lepsze dopalanie węgla. Od spodu powinien być ułożony większy węgiel, a na wierzchu drobna frakcja. Tylko odległy róg paleniska należy pozostawić wolny od drobnych kawałków. Przez niego będzie przepływało powietrze. Teraz rozpalam drobne drewno. Następnie na całość należy położyć arkusz metalu o grubości trzy do pięciu milimetrów, dopasowany do rozmiaru paleniska. To właśnie on pozwala oszczędzić paliwo i umożliwia dobre rozpalanie węgla. Niestety już na początkowym etapie ten plan zakończył się fiaskiem. Ponieważ mój kocioł nie jest zbyt duży, objętość paleniska z cegłami znacznie się zmniejszyła i nie udało mi się porządnie rozpalić drewna. Powstało coś w rodzaju małego pionierskiego ogniska. Widać, że dolna warstwa drewna nawet nie dopaliła się do końca. Musiałem czekać, aż kocioł ostygnie, by usunąć cegły z paleniska. I tak pytanie pozostaje otwarte. Co robię nie tak? Dlaczego mój węgiel się nie dopala? Potrzebuję porady, aby dowiedzieć się, czego brakuje do pełnego wykorzystania węgla jako paliwa. Zazwyczaj na dole wysypuję kilka średnich kawałków węgla. Następnie układam warstwę drewna, zaczynając od drobnych wiórków, a kończąc na większych kawałkach. To proste. Rozpalam papier i dosłownie po kilku minutach płomień intensywnie się rozprzestrzenia. Następnie dodaję większe kawałki drewna, aż kocioł jest niemal pełny. Po kolejnych kilku minutach, kiedy kocioł pracuje bardzo intensywnie, wysypuję trochę węgla oraz mieszankę pyłu węglowego, do której dodałem odrobinę zużytego oleju. Kolejne kilka minut później układam równo deski i na nie wysypuję węgiel około pół wiadra. Używam zarówno dużych kawałków, jak i drobnego węgla.
W tym czasie temperatura w kotle osiąga pięćdziesiąt cztery stopni. W domu robi się przyjemniej. Kot od razu znalazł najcieplejsze miejsce, choć w domu nadal jest chłodno. Gdy wszystko już bardzo intensywnie się pali, dosypuję kolejny węgiel. Wówczas temperatura osiąga sześćdziesiąt cztery stopni. Z komina nie unosi się widoczny dym. Dym jest przejrzysty. To sugeruje, że teoretycznie wszystko się spala. Teraz pokażę, co robię z węglową kruszonką i pyłem. Na początku sortuję węgiel. Duże kawałki odkładam osobno, a resztę, czyli drobny pył, przesiewam albo razem z wystarczająco dużymi kawałkami odkładam oddzielnie. Następnie do drobnej frakcji dodaję odrobinę zużytego oleju. Trzeba dodać bardzo mało, żeby nie zaczął wyciekać, a jedynie nasączył węgiel. Teraz dokładnie mieszam i przekładam gotową mieszankę do różnych pojemników, zarówno plastikowych, jak i kartonowych. Plastikową butelkę przecinam na dwie części i obie części napełniam przygotowaną mieszanką. Tymczasem temperatura w kotle już spadła i węgiel przestał płonąć, mimo że minęło zaledwie około godziny. Muszę praktycznie zaczynać proces rozpalania od nowa. Ułatwia to fakt, że węgiel wciąż lekko tli się, a deski palą się bardzo szybko. Przy intensywnym spalaniu temperatura wody w kotle wzrasta, więc ponownie wysypuję tam trochę węgla. Gdy dzień dobiega końca, nieco ograniczam odpływ spalin i zamykam zasłonkę doprowadzającą powietrze. I tu pojawia się pytanie, czy w przypadku konieczności dodania węgla należy czekać na zakończenie cyklu spalania, czy można dodawać go bezpośrednio do rozgrzanego węgla, bo to może spowodować bardzo gwałtowny wzrost temperatury wody w kotle, co również jest nieporządne, albo też zasypywać płonący węgiel. Krótko mówiąc, chodzi o osiągnięcie równomiernego ogrzewania węglem oraz o dobranie odpowiedniego momentu, kiedy należy dosypać nową porcję węgla, albo o stwierdzenie, że w ogóle nie trzeba go dosypywać, by ten, który już jest, dopalił się. Ktoś, proszę doradź.